Czasem, żeby ruszyć naprzód, trzeba najpierw zostawić wszystko za sobą. Pracę, życie, przekonanie, że wszystko już wiemy. Dziś nie jesteśmy w Nowym Jorku. Nie ma tu zgiełku, korków ani wieżowców. Jest cisza. Coś jeszcze, co ciągnie w nas nieznane. Witajcie, Syberii. Podróży, która zaczyna się od jednego podpisu, a kończy tam, gdzie kończy się świat. Przysłano nas tutaj w jednym celu. Pełni sprzedaży starej fabryki automatów. Prosty kontrakt, kilka dokumentów, parę rozmów i powrót do domu. Miasteczko wygląda, jakby zatrzymał się czas. Drewniane domy, śnieg skrzypiący pod butami, osobliwe mechaniczne konstrukcje, które wydają się mieć duszę. Fabryki nie żyje. Zamiast końca to dopiero początek. Początek podróży, która zabierze nas znacznie dalej, niż mogliśmy się spodziewać.